Dostałam pierwszą wypłatę w nowej pracy. Wyszłam do sklepu po ciasto, a kiedy wróciłam, zobaczyłam, jak mój mąż wręcza kopertę z pieniędzmi swojej mamie. Trzymaj, mamo, na nowy telewizor. Zakryłam usta, żeby nie wybuchnąć śmiechem. A sekundę później usłyszałam rozpaczliwy krzyk teściowej: Gdzie ona jest? Zaraz jej wszystkie żebra policzę. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. Miłego słuchania. Liliana Ziółkowska trzymała kopertę tak, jakby w dłoniach miała relikwię. Papier lekko drżał, ale to nie wiatr go poruszał, tylko jej napięte mięśnie. W środku znajdowała się pierwsza wypłata od trzech lat. Złotówki, które pachniały świeżym drukiem i nowym początkiem. Zniosła rozpad poprzedniej agencji, zbyt wiele rozmów kwalifikacyjnych, w których nikt nie chciał jej słuchać, i miesiące, gdy samo wstanie z łóżka było wyczynem. Teraz jednak, po cichu, bez fanfar, znów czuła grunt pod nogami. Nowa praca jako analityczka marketingowa miała być jej własnym zwycięstwem. Cichym, intymnym. Czymś, czego nikt nie mógł jej odebrać. Łukasz Król, jej mąż, nie zapytał, ile zarobiła. Nigdy nie pytał. I przez długi czas wydawało się to Lilianie naturalne. On po prostu taki był. Zamknięty, skupiony na swojej pracy i matce. Pola Prus, jego matka, miała w jego życiu miejsce, które Liliana przez lata próbowała zrozumieć, ale nigdy nie potrafiła go zaakceptować. Ona oddała za mnie życie, powtarzał jak mantrę, jakby wciąż był dzieckiem, któremu trzeba przypominać, kto go uratował. Liliana milczała. Dostosowywała się. Przez długi czas udawała, że nie boli ją to, że w ich dwuosobowym małżeństwie zawsze było miejsce dla trzeciej osoby. Ale już nie. Coś w niej pękło. Otworzyła szufladę, schowała kopertę głęboko między stare swetry i zaopatrzyła się w coś jeszcze. Banknoty zabawki z papierniczego. Nie umiała wytłumaczyć, skąd wziął się ten impuls. Może to instynkt, może intuicja, ale głos w niej szeptał: zabezpiecz się, chroń się, nie pokazuj wszystkiego. I po raz pierwszy od dawna Liliana posłuchała siebie. Po południu wróciła do mieszkania z pudełkiem ciasta w rękach. Wyobrażała sobie scenę, jak dzieli się nowiną, jak słyszy od Łukasza słowa uznania, może nawet dumy. To przecież ważne. Ich życie się zmieniało. Ona się zmieniała. Ale mieszkanie nie było puste. Zatrzymała się przy drzwiach, słysząc znajomy, nieprzyjemny ton głosu dobiegający z salonu. Tutaj, mamo, na nowy telewizor, powiedział Łukasz.
Liliana zesztywniała. Przez szparę w drzwiach zobaczyła, jak przekazuje kopertę. Jej kopertę. Z tą samą cienką gumką. Serce jej zamarło, dłoń zadrżała, a pudełko prawie wypadło jej z rąk. Cofnęła się krok w tył i oparła o ścianę. Próbowała uspokoić oddech, ale coś w niej zaczęło wrzeć. Mój syn, jesteś wszystkim, w przeciwieństwie do niektórych, którzy tylko żerują. Pola wyjęła z koperty zawartość i spojrzała na banknoty. Liliana wiedziała, co zaraz się wydarzy. Krzyk. Ostry. Pełen oburzenia. Co to ma być? Cisza w salonie została rozbita jak szkło. Liliana weszła do pokoju. Pola siedziała na kanapie z roztrzęsioną ręką, trzymając kolorowe, plastikowe banknoty. Jej mina była mieszaniną pogardy i oszołomienia. Liliana powiesiła płaszcz na wieszaku i odezwała się spokojnie, z ledwo ukrytym jadem. Dzień dobry. Problemy z nowym majątkiem. Łukasz wstał zaskoczony. Liliana, co ty zrobiłaś? Zabezpieczyłam to, co moje. Odpowiedziała twardo. Nie patrzyła na Polę. Nie musiała. Znała jej wzrok. Chłodny, oceniający, zawsze gotowy do ciosu. Teraz to spojrzenie straciło pewność siebie. Pola nie wiedziała, co powiedzieć. To jakiś żart? Krzyknęła. Dałeś mi fałszywe pieniądze? Mój własny syn? Łukasz cofnął się o krok, jakby coś w nim pękło. Myślałem, że... Zaczął, ale urwał. Spojrzał na Lilianę. Dlaczego? Bo nigdy nie pytałeś. Liliana podeszła bliżej, kładąc prawdziwą kopertę na komodzie. Bo żyjesz w świecie, w którym wszystko, co twoje, automatycznie należy do niej. A ja mam już dość. Pola otworzyła usta, ale Liliana była szybsza. Przez lata siedziałam cicho. Patrzyłam, jak moje życie kręci się wokół tej kobiety. Jak ty oddajesz jej wszystko. Czas, pieniądze, lojalność. Ale mnie nie pytasz o nic. Nawet nie wiesz, kiedy ostatnio płakałam. Liliana... Łukasz ruszył w jej stronę, ale zatrzymała go ręką. Nie, dziś ty posłuchasz. Ja już za długo milczałam. Jej głos się nie łamał. Był pewny, czysty. Ta koperta to nie tylko pieniądze, to symbol tego, że znów jestem kimś. Że wracam do gry. I nie pozwolę, żeby ktoś mi to odebrał. Zwłaszcza nie ty. Łukasz odwrócił się w stronę matki. Pola wyglądała, jakby właśnie przegrała bitwę, której nie spodziewała się prowadzić. To były jej pieniądze? Zapytał cicho, prawie szeptem. Liliana nie odpowiedziała. Czekała. Pola wstała.
Jeśli ona zaczyna chować pieniądze przed tobą, to znaczy, że już ci nie ufa. Syknęła. A kiedy nie ma zaufania, nie ma też małżeństwa. Liliana spojrzała jej prosto w oczy. Może więc czas zastanowić się, kto naprawdę je niszczy. Cisza, która zapadła, była gęsta i ciężka. Łukasz patrzył to na jedną, to na drugą. Jego twarz była szara, zgubiony. Liliana zabrała kopertę z komody i wyszła z salonu bez słowa. Zatrzymała się w przedpokoju. Ręce jej się trzęsły, ale w środku czuła coś dziwnego. Niepokój i ulgę jednocześnie. Za drzwiami usłyszała cichy głos Łukasza. Mamo, chyba coś przeoczyliśmy. Ale odpowiedź Poli już nie nadeszła. Liliana spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Na kobiecie z naprzeciwka nie było już śladów tej dawnej, pokornej żony. Coś się w niej zmieniło. I wiedziała, że to dopiero początek. Że prawdziwa burza dopiero nadchodzi. Zamknęła oczy. I wtedy z wnętrza mieszkania dobiegł trzask. Nie wiadomo, czy był to rzucony przedmiot, czy może pękające złudzenie. Liliana odwróciła się i powoli ruszyła w stronę drzwi sypialni. To tam miała paść pierwsza decyzja, która miała na zawsze zmienić ich historię. Kolejne dni przypominały poruszanie się po polu minowym. Wspólne mieszkanie, niegdyś pełne przewidywalnych rytuałów i mechanicznej ciszy, nabrało teraz nowej jakości. Napięcie wyczuwalne było w każdym spojrzeniu, każdym kroku, każdym zamknięciu drzwi. Łukasz spał na samym brzegu łóżka, jakby bał się, że przypadkowe dotknięcie Liliany spowoduje wybuch. Ona z kolei nie próbowała już tego zmieniać. Każdy centymetr przestrzeni między nimi był świadectwem pęknięcia, które rozdzielało ich nie ciałem, a czymś znacznie głębszym. Telefon dzwonił codziennie, zawsze o tej samej porze. Pola Prus, niezmiennie zatopiona w swoim teatrze emocjonalnym, zostawiała wiadomości, które zaczynały się słodko, a kończyły jadem. Mój biedny syn, z kim ty żyjesz? Ona cię niszczy, nie widzisz tego? Mówiła, a potem szeptem, ledwie słyszalnym dodawała. Niektóre kobiety przychodzą tylko po to, by zabrać. Łukasz słuchał tych wiadomości po cichu, nie komentując. Ale Liliana widziała, jak jego twarz sztywnieje, jak jego oczy się zamykają, jak jego ręce zaciskają się na telefonie. To nie była obrona. To było zagubienie. Ona jest chora z wściekłości. Powiedział w końcu pewnego wieczoru, siedząc przy stole, przy którym dawno już nie jadali razem.
Wystarczyłoby, żebyś ze mną porozmawiała. Liliana podniosła na niego wzrok. Jej twarz była spokojna, ale oczy miały ostrość lodu. Kiedy? Przed tym, jak oddałeś moją wypłatę bez słowa? Czy po? Łukasz odwrócił wzrok, spojrzał gdzieś w bok, jakby szukał wyjścia z rozmowy, z sytuacji, z siebie samego. Nie odpowiedział, bo nie miał już argumentów, które Liliana mogłaby uznać za uczciwe. W tamtych dniach zaczęła patrzeć na siebie inaczej. Lustro przestało być wrogiem. Jej twarz nie była już maską zmęczenia, ale mapą powrotu do siebie. Czuła w sobie siłę, której wcześniej nie znała. Nie była to siła krzyku, lecz siła decyzji. Ciszy, odmawiania, znikania z przestrzeni, która już jej nie służyła. Coraz więcej czasu spędzała z Mają Sikorą, koleżanką z pracy, która z pozoru była cicha, ale miała w sobie iskrę. To ona pokazała Lilianie, jak inwestować. Nie tylko pieniądze, czas, energię, uwagę w siebie. Oszczędzaj, ale też ryzykuj. Nie tylko na giełdzie, powiedziała Maja kiedyś w kuchni biurowej, parząc herbatę. Życie to nie lokata terminowa, to bardziej jak akcje. Raz lecą w górę, raz w dół. Ale jak nie kupisz, nic nie zyskasz. Liliana wtedy tylko kiwnęła głową, ale zapamiętała. Z motywacją, którą dostawała od Hani Szczepańskiej z działu H R, kobiety, która nosiła swoje doświadczenie jak zbroję, Liliana zapisała się na kurs wieczorowy. Chciała rozwinąć się w analizie danych. Nie dla awansu, dla siebie. Chciała rozumieć świat, który ją do tej pory tylko rozczarowywał. To właśnie tam, na jednej z wykładów, poznała Dawida Zająca. Nie było między nimi napięcia, które zwykle pojawia się, gdy jedno z dwojga czegoś pragnie. Była ciekawość, otwartość. Dawid mówił cicho, uważnie, patrząc w oczy, ale bez presji. Pytania, które zadawał, nie były o niej, lecz do niej. Jakby nie chciał jej przeanalizować, tylko zrozumieć. Słuchasz z uwagą, powiedziała mu któregoś dnia, gdy stali razem przy automacie do kawy. Bo lubię wiedzieć, co ktoś myśli naprawdę, nie tylko to, co mówi. Odpowiedział z uśmiechem. Poza tym, twój głos jest spokojny. Uczy. Liliana nie umiała wtedy odpowiedzieć. Po prostu się uśmiechnęła. I przez resztę wykładu nie mogła przestać o tym myśleć. Spotykali się coraz częściej. Przypadkiem, a może nie do końca. Czasem wychodzili razem z grupą z kursu. Rozmawiali o danych, technologiach, literaturze. Nie flirtowali. Nie potrzebowali tego. Była w tym jakaś rzadko spotykana czystość. Ale to właśnie ta lekkość, ten brak napięcia sprawiał, że Liliana, wracając do domu, czuła się, jakby zderzała się ze ścianą. Cisza w mieszkaniu nie była już milczeniem, była wyrokiem.
Łukasz niewiele mówił. Czasem pytał, o której wróci. Czasem w ogóle nie pytał. Jesteś inna, powiedział raz, stojąc w korytarzu. Jakbyś była gdzie indziej. Bo jestem, odpowiedziała szczerze. Choćby tylko w myślach. On tylko skinął głową. Nie walczył. To bolało bardziej niż krzyk. Pewnego wieczoru po zajęciach Dawid czekał na nią przy wyjściu. Stał pod latarnią z rękami w kieszeniach, lekko zgarbiony, jakby sam nie był pewien, czy dobrze robi. Jesteś, powiedział z uśmiechem. Myślałem, że może się nie pojawisz. Liliana zatrzymała się przed nim. Miała wrażenie, że wszystko zwolniło. Jej ciało pamiętało stres, ale umysł był spokojny. Przyszłam, ale nie wiem na ile. Dawid uniósł brwi, ale nie zapytał. Czekał. Kolacja? Zaproponował po chwili. Bez zobowiązań. Po prostu porozmawiać. Spojrzała mu w oczy. Widziała w nich ciepło, ale nie potrzebę. I to było bezpieczne. Może nawet dobre. Zamilkła na moment. W myślach przemknął jej obraz Łukasza, śpiącego tyłem do niej. Głos Poli w telefonie. Oparcie Mai. Głos Dawida, który nie ocenia, tylko słucha. Tak, powiedziała cicho. Ale nie dziś. Jeszcze nie. Uśmiechnął się. Rozumiem. Poczekam. To jedno zdanie sprawiło, że coś w niej pękło. Ale nie bolało. To było jakby nowy rozdział otwierał się sam. Bez nacisku. Odeszła w stronę przystanku. Z każdym krokiem oddalała się nie tylko od uczelni, ale od czegoś znacznie większego. Od siebie sprzed tygodni. Od wersji, która nie pytała, czego pragnie. Nie zauważyła, że z klatki schodowej po drugiej stronie ulicy ktoś ją obserwuje. Cień poruszył się delikatnie, skrywając się za firanką. A ona jeszcze nie wiedziała, że prawdziwe pytania dopiero nadchodzą. Stało się to w sobotę. Pola przyszła bez zapowiedzi, jak zwykle. W dłoniach trzymała tort. Różowy, przesłodzony, z plastikowymi kwiatkami na wierzchu. Na twarzy miała sztuczny uśmiech, który Liliana znała aż za dobrze. Uśmiech udawanego pokoju. Teatr jednej aktorki, w którym matka Łukasza grała rolę ofiary, pojednawczyni i jednocześnie nieformalnej królowej tego domu. Przyniosłam coś słodkiego, powiedziała, przekraczając próg, jakby nadal miała do tego prawo. Nie ma sensu się gniewać, prawda? Liliana nie odpowiedziała. Patrzyła na nią w milczeniu, jakby analizowała każdy centymetr tej sceny. Zabrzmiało to jak wyreżyserowana próba odwrócenia uwagi od poprzednich dni pełnych jadu i oskarżeń.
Pola uniosła ciasto w górę. Twój ulubiony smak, malinowy z białą czekoladą, pamiętałam. Nie masz pojęcia, co lubię, odparła Liliana spokojnie. Ale doceniam teatr, słodki rekwizyt. Pola zamarła, jakby przez sekundę jej twarz miała pęknąć. Nie przyszłam tu się kłócić, powiedziała sztywno. Chciałam tylko naprawić, co się popsuło. Ty tego nie zepsułaś, Polu. Liliana wyciągnęła rękę, wskazując drzwi. Ty tylko w tym uczestniczyłaś z radością. Zostawiła ją w przedpokoju i poszła do kuchni. Ciasto wylądowało w koszu, bez cienia wahania. Łukasz przyszedł kilka minut później, kiedy jego matka już zniknęła, obrażona z udawaną łzą w oku. Zwariowałaś? Wybuchł. To był gest pojednania. Chciała dobrze. Chciała znowu wejść na scenę. Odpowiedziała Liliana bez emocji. I ty znowu byłeś widzem, który klaszcze. To był tylko tort. Nie chodzi o tort, Łukasz. Jej głos w końcu podniósł się. Nie krzyczała, ale każde słowo miało ciężar. Nie chodzi o pieniądze, o ciasto, o twoją matkę. Chodzi o to, że ja nie istnieję w twoim życiu jako osoba, tylko jako dodatek. Estetyczny, cichy i wygodny. Przestań. To nieprawda. Naprawdę? To kiedy ostatnio zapytałeś mnie, co czuję? Kiedy zapytałeś, czy jestem szczęśliwa? Milczał. Po raz kolejny. A cisza była odpowiedzią bardziej brutalną niż jakiekolwiek słowa. Następnego dnia, jakby chciał zetrzeć poprzedni wieczór z pamięci, przyniósł kwiaty. Stał w kuchni, patrząc na nią jak zbity pies. Przepraszam. Nie wiedziałem, że to tak głęboko cię boli. Powiedział cicho. Liliana wzięła bukiet, postawiła go w wazonie. Uśmiechnęła się lekko, ale to był gest wyuczony, nieprawdziwy. W porządku, odpowiedziała. Nie spodziewam się, że zrozumiesz. I właśnie w tej chwili zrozumiała coś ostatecznego, że ta relacja się wyczerpała, że mogą razem żyć, dzielić przestrzeń, dzielić łóżko, a jednak pozostawać w całkowicie różnych światach. Bo ona się zmieniała, a on trwał, z matką w tle. Od tamtej chwili Liliana zaczęła przygotowywać się do odejścia. Niespektakularnie, nieteatralnie, po cichu. Jak kobieta, która zna wartość swojego czasu i wie, że więcej go już nie straci. Założyła tajne konto z pomocą Daniela Górskiego, spokojnego, eleganckiego menadżera banku, który nie zadawał zbędnych pytań. Wiesz, że to może być pierwszy krok do zupełnie nowego życia? Zapytał ją pewnego dnia, kiedy podpisywała dokumenty.
Wiem. I nie chcę się bać. Odpowiedziała bez zawahania. Przez sześć miesięcy odkładała każdy grosz. Pracowała, uczyła się, śmiała z Mają, pisała z Dawidem. Ale w domu mówiła mniej. Coraz mniej. Nie z obojętności. Z dystansu. To nie była już jej przestrzeń. Łukasz to czuł, ale nie rozumiał. Przytulał ją bez pytania. Patrzył na nią z niepokojem, jakby przeczuwał, że traci coś, czego nigdy naprawdę nie miał. Próbował odzyskać ją gestami, rutyną. Ale nic nie działało. Liliana miała plan. Wynajęła małe mieszkanie w Starej Ochocie. Ciche, z jasnym wnętrzem, nienowoczesne, ale własne. Każdy mebel wybrała sama. Każdą książkę na półce ułożyła z namysłem. Każda decyzja należała do niej. Nie było łez. Nie było krzyku. W dzień przeprowadzki wstała wcześniej. Spakowała torby wieczorem, gdy Łukasz spał. Poruszała się cicho, jakby nie chciała obudzić przeszłości. Gdy wyszła z mieszkania, zostawiła tylko jedną rzecz – kartkę. Powiedziałeś kiedyś, że jestem tymczasowa. Miałeś rację. Dziękuję, że mi to pokazałeś. Nie zostawiła numeru. Nie zostawiła kluczy. Za drzwiami zostawiła kobietę, która kiedyś wierzyła, że miłość wystarczy, by kogoś naprawić. I zrobiła pierwszy krok ku życiu, które będzie należało wyłącznie do niej. Mieszkanie było skromne, ale ciche. Ściany miały kolor, który Liliana sama wybrała. Meble nie pasowały do siebie, ale każdy z nich miał za sobą jakiś powód. Jak ta szafa znaleziona na targu staroci, którą odmalowała własnoręcznie. Albo fotel z miękkim obiciem, w którym zasypiała z książką. W tej przestrzeni po raz pierwszy od lat oddychała bez napięcia. Nie musiała się tłumaczyć z ciszy ani z uśmiechu. Nikt nie czekał z wyrzutem, nikt nie pytał, kiedy wróci i nikt nie udawał, że kocha. Praca rozwijała się szybko. Nie szukała awansu, ale on sam do niej przyszedł. Jej wyniki były niepodważalne, a umiejętność podejmowania decyzji w trudnych momentach sprawiła, że stała się kimś, kogo słuchano. Działała pewnie, nie przepraszając za swoje istnienie. Już nie. Maja śmiała się, gdy usłyszała o awansie. Mówiłam, że sięgniesz wyżej, niż ci się wydaje. Wciąż się boję, przyznała Liliana. A mimo to idziesz dalej. I to robi różnicę. Wieczorami, po pracy, spotykała się czasem z Dawidem. On nigdy nie naciskał. Był, pytał, słuchał i nigdy nie próbował jej zmieniać. Był jak spokojna obecność, która nie potrzebowała wyjaśnień. Pewnego dnia, kiedy wróciła z biura, zastała go czekającego pod kamienicą. W rękach trzymał dwa cappuccino i uśmiech, który znała już na pamięć.
Mam coś, co chciałbym ci pokazać, powiedział, podając jej kubek. Nie musisz mówić tak, ale może po prostu zobaczysz. Teraz? Teraz. Pojechali razem na drugą stronę miasta. Dawid prowadził powoli, z lekkością. Nie rozmawiali zbyt wiele, ale cisza między nimi nie była ciężka. Była cicha, dobra. Zatrzymali się przed niewielkim domkiem z czerwonym dachem. Nic wielkiego, ale z ogrodem, z tarasem, z latarnią przy wejściu, która mrugała jak powieka. Kupiłem go, powiedział Dawid. Nie wiem, co z nim zrobię, ale pomyślałem, że może chcesz go zobaczyć ze mną. Bez presji, bez żadnych warunków. Liliana stała na trawie, patrząc na dom. Poczuła coś, czego nie potrafiła od razu nazwać. Nie chodziło o dom, chodziło o możliwość, o przestrzeń, która nie była więzieniem, o świat, w którym nie musiała się tłumaczyć z marzeń. Jest piękny, wyszeptała. Jak ty, powiedział cicho. Nie odpowiedziała, ale uśmiech, który mu posłała, był odpowiedzią wystarczającą. Kilka dni później, zupełnie nieoczekiwanie, zobaczyła Łukasza. Wyszedł zza rogu ulicy, jakby los postanowił dać im ostatnią scenę. Miał na sobie starą kurtkę, którą znała. Ramiona miał zgarbione, twarz bladą, ale to oczy powiedziały wszystko. Nie było w nich ani dumy, ani pretensji. Był cień. Liliana, powiedział, jakby sam fakt jej imienia miał moc przywracania przeszłości. Moja mama jest chora. Myślałem, że... może... Urwał. Nie dokończył. I może właśnie to było najgłośniejsze. Ona nie poczuła niczego. Żadnego drżenia, żadnego współczucia, które by ją zatrzymało. Była tylko cisza i świadomość. Czekałam, aż powiesz coś innego, odpowiedziała. Ale to znowu to samo. Ta sama narracja, ta sama rola. To nie tak. Ja już odeszłam, Łukasz. Dawno, w środku. Ty jesteś tym, który wciąż stoi w tym samym miejscu. Spojrzał na nią. Chciał coś powiedzieć, ale zabrakło mu słów. Po raz pierwszy nie miał gotowego scenariusza. A może zrozumiał, że Liliana już nie wróci. Opuścił wzrok i po prostu odszedł. Bez pożegnania, bez dramatów. Liliana patrzyła za nim przez chwilę. Potem wyjęła telefon i napisała krótką wiadomość. Jestem gotowa. Chodźmy. Wysłała ją do Dawida. Zanim schowała telefon do kieszeni, zamknęła oczy. I wiedziała, że tym razem nie ucieka. Tym razem wybiera. Świadomie. Siebie.